Tik tak, powiedz sam, czy szanujesz ten czas? Czy go jeszcze masz, czy nie masz już szans? Pożywka dla mas, życie pozagrobowe. Grzechów tonę dzisiaj spłonie, a przepalę gibonem. Te słowa jak woda, tych wersów trochę szkoda. Atakują mnie demony, atakuje mnie pogoda. Po kolana tego błota, no i głowa nie jest zdrowa. Jak zawsze losowa, jak zawsze ten towar. Ja piszę te wersy, nie czuję się lepszy. Tego słuchasz, mordo merci, moja domena to błędy. Fałszywe zbite piony dookoła, wszędzie sępy. Z głośnika lecą smęty, zegar coraz szybciej tyka. Z moich planów znowu kicha, bo ten ziomek mi posypał. Niby nie mam czasu, ale cieszy mi się Micha. Mało lata ciągle pyta, krótki kurwa kiedy płyta. Nie mam czasu.
No bo smażę tego splifa.
No i radość z mego życia nagle się podwaja. Wspomnienia od ciężaru, upadałem na kolana. Temat i klama najby od rana do rana. Ej, dobra, nie mam czasu, kurwa sayonara.
Nie mam czasu na twoje brednie.
Nie mam czasu na te nieletnie, te nieletnie, te nieletnie.
Nie mam czasu, bo zajebany hejzem.
Nie mam czasu, byłaś tylko testem, tylko testem, tylko testem. Gubią się minuty mi, gubią się godziny i pogubiłem nuty. Z czasem walczę, jestem czuty. Co było już nie wróci, chuja wbijam w tamtych ludzi. Będzie za późno, jak czas ich nawróci. Tik tak, powiedz sam, czy szanujesz ten czas? Czy go jeszcze masz, czy nie masz już szans? Pożywka dla mas, życie pozagrobowe. Grzechów tonę dzisiaj spłonie, a przepalę gibonem. Cudowna roślina czasem leczy paranoję. Popaliła moje zwoje, każdy mówi co za pojeb. Od lat uwikłany w nielegalną życia stronę, coraz mniej się chce walczyć z ulicznym mordorem. Nie mam czasu, ale za to doświadczenie spore. Z chęcią podzielę się wiedzą, jak zalecisz mi gibonem. Kiedyś w ruchach chciałem dogonić Maradonę. Szkoda czasu, a te stresy już dawno przepalone.
Nie mam czasu na twoje brednie.
Nie mam czasu na te nieletnie, te nieletnie, te nieletnie.
Nie mam czasu, bo zajebany hejzem.
Nie mam czasu, byłaś tylko testem, tylko testem, tylko testem. Czas wywiera presję, zawsze tak to działa. Wyciągnij lekcję, ruszam dupę, wariat naraz. Chody wielkie, standard, lenistwo dopierdala. Zaraz wejdę, scenę spalę, zabawa w piromana. Brak czasu nie pozwala, żeby się opisać. Ważna lekcja życia, naszym wrogiem jest policja. Niech cię ręka boska broni się do czegoś przyznać. Nie bądź pizda, spraw korzystaj, bo frajerów rośnie lista.
Nie mam czasu na twoje brednie. Nie mam czasu na te nieletnie. Nie mam czasu.
Bo zajebany hejzem. Nie mam czasu, byłaś tylko testem.